Cześć, siemanko, z tej strony LEXLUX. To będzie dosyć krótki odcinek, ale <laughs> stworzyłem nową gierkę. No i jest mega. Muszę ją wam pokazać i chciałbym, żebyście w nią zagrali oczywiście. Link do tej gry znajdziecie w opisie, taki, tak samo jak link do mojego Discorda, na którym też są jeszcze inne moje gry. W tej grze jest, o, to ogólnie ta gra się nazywa Normalna Gra, bo jest ogólnie normalna, tu... Tutaj ogólnie nic dziwnego się nie dzieje. <laughs> Tu jest parkour do nieba. Można przejść sobie, można zbudować domek. Tu będzie wyjście. O. I tutaj wyjście. To dam. Dachu się nie da zrobić. Wchodzimy sobie w najwyższy punkt. Prawie najwyższy. O nie. <laughs>
Congratulations, you won!
Jest. No i tak gra jest po prostu normalną grą. Nic się tutaj dziwnego nie dzieje. Kompletnie nic dziwnego. Po prostu się podsadzasz klockami, nie? Aha. Sam się nabrałem, ale w sumie nie zmarnowałem czasu, bo poszedłem z wami. Dobra, spróbujmy przejść ten mój parkour. Da się go przejść, bo przechodziłem. Lecimy do góry. Ała. <laughs> Hop. Tak się właśnie przechodzi grę. O, tak jest. No. Głupi klocek. Tak jest. Jeszcze tutaj jakoś trzeba doskoczyć. No, tam, tam się nic nie pali, to tylko efekt specjalny, spokojnie. Ech, <laughs> już myślałem, że nie dolecę. Ta gra jest tak stresująca, tyle tutaj emocji. Proszę, nie. Dolecę, jest! <laughs> Co to jest? Chickenski chick. Okej.
<laughs> No jest. No i planuję zrobić w tej grze coś takiego, że się wchodzi tam, tam o, na górę, tam o, do kosmosu. Zamierzam zrobić przestrzeń kosmiczną. Oczywiście. Pyk, pyk, pyk. Mamy księżyc. Teraz to coś. Bierzemy tu. <laughs> Przenosimy tutaj. I robimy to gdzieś dotąd. Kolor jakiś fajny trzeba znaleźć. Mam taki jeden. A jednak nie, bo to, to jednak taki. O! A jednak też nie. Tak też nie. Taki. O, o wiele lepiej. Tą głupią tabliczkę teraz trzeba stamtąd wziąć. O, ja nie mogę. Jaki jest Mars? <laughs> Jaki jest Mars po angielsku? Hmm. Bo na pewno to nie będzie Mars. Tutaj nic nie dam, bo nie chcę. O! Coś jest. Coś się tu stanęło. O wiele lepiej. Lecimy sobie na dół. To nie jest jakoś wysoko. O, w ogóle nie jest. <laughs> W ogóle tu chyba błąd zrobiłem. Dajmy entry tu. For to tak nie brzmi dobrze. Tu. No właśnie. Angielski poprawiony. English perfect. Perfect English. Y R T. Od środka nic tam nie widać. Mogę się... Okej, od środka to tak wygląda. To trzeba powiększyć w normalny sposób. Tak. Żeby był perfekt okrąg. Tak. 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 I teraz tego. Trzeba jakoś to zrobić. Can call it. Wyłączyć. Nie wiem, gdzie się wyłącza ten. Jak to się tam nazywa? Cień. To będzie na całej mapie taki cień.
O! <laughs> Lecicie sobie tak do góry, podsadzacie się, a tu tak nagle... Wow, co tu ja robię? Jestem na wysokości jakiejś wysokiej. Ten księżyc jest tak trochę nisko, ale kogo to obchodzi? Wchodzicie wyżej yy, i ziemi nie ma. Widać tylko kółko. dwadzieścia cztery. U! Wygląda fajnie, ale jakbyśmy dali tyle. Bo ogólnie na świecie jest takie coś. A jak damy tutaj dwadzieścia cztery, by było mega. To jak się tam wejdzie, to będzie dzień. Zrobiłbym noc, ale no. Jestem człowiekiem człowiekowym, więc mi się nie chce, więc to będzie tyle. A weź, spróbujmy wejść. Wow! Wow! Pomocy! Wow! Dobra, wchodzimy tam na górę. Albo czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, możemy wchodzić. Dobra, jednak to jest za szybko. Dajmy z pięćdziesiąt. Aaaa, giń. Dobra, spadamy z nimi, z tymi klockami. Patrzcie, spadamy z klockami. Wow! Wow! Co to jest? Co to jest? Oho! Ile tych klocków tu jest? <laughs> O Jezusiu! Czekajcie. Uwaga, leci, leci. Długo, nie? Bo wiem, fizyka nie wyrabia, bo tam to stoi. <laughs> Fizyka. Dobra, to będzie na tyle w tej grze. <laughs> Dziękuję za oglądanie. <laughs>